Nowy rok szkolny jest pełen zmian i Ministerstwo Edukacji Narodowej ogłosiło, na czym chciałoby się skupić w tym roku. Zapraszam na mój profil, bo tam znajdują się filmiki, w których mówię o najnowszych zmianach, które czekają uczniów. Ministerstwo chciałoby się skupić, aby uczniowie rozwijali analityczne myślenie i umiejętności matematyczne. Zostanie wprowadzona edukacja obywatelska, aby kształtować postawy patriotyczne, obywatelskie. Nacisk zostanie postawiony również na dbanie o swoje zdrowie i zachęcanie do aktywności fizycznej. Zmiany będą obejmować profilaktykę przemocy oraz zwiększenie wsparcia psychologicznego dla uczniów. Uczniowie będą się również uczyć o higienie cyfrowej, o bezpiecznym poruszaniu się w sieci oraz używaniu nowoczesnych technologii. Bardzo ważna rzecz, ma się zwiększyć dostępność psychologów w szkołach. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeśli chodzi o czas pracy nauczyciela, to godzina czarnkowa zostanie zlikwidowana. To są kierunki, nad którymi minister edukacji Barbara Nowacka chciałaby popracować w nowym roku szkolnym. No ale czas pokaże i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czy wierzycie, czy cokolwiek w ogóle się zmieni.